Siema, witajcie na moim kanale, z tej strony Sagi, a to kolejny odcinek z gry Cities Skylines. Jak widzicie, troszeczkę się pozmieniało w tym mieście. Ostatnio robiliśmy to zoo, a ja tutaj dokończyłem właśnie tą strefę mieszkalną, czyli dobudowałem tutaj sobie takie mikroosiedle, tutaj dałem strefy jakieś handlowe i dodatkowo wybudowałem jeszcze tutaj taki zapychacz, można powiedzieć, miejsca, małą strefę wysokiego zagęszczenia mieszkalną i trochę tutaj również dałem handlu. Postawiłem tutaj jeszcze budynek unikatowy, którym są płuca miasta? Chyba tak się nazywa ten park. No wygląda to dość dziwnie, musiałbym tu więcej drzew posadzić, wtedy by to jakiś miało większy sens. I co jeszcze zrobiłem, bo to jest dość ważne, jak sobie polecimy tutaj, to miałem ogromne problemy z korkami, ponieważ korki mnie wykańczają po prostu w tej grze i w tym mieście, no to jest jakiś dramat, nie wiem skąd się biorą te auta, jest ich po prostu tutaj zdecydowanie za dużo. Ale poszerzyłem tutaj tą całą strefę, dodałem tutaj budynki wysokiego zagęszczenia strefy handlowej, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Porobiłem tutaj jakąś, właśnie poszerzyłem tutaj tą strefę, dałem jakieś rondka, tutaj dałem jakieś parki, dałem jeszcze tutaj jakiś budynek, chyba to jest biblioteka, zaraz sobie zobaczymy. Tak, to jest biblioteka publiczna i tutaj poszerzyłem jeszcze również te ronda, na sześciopasmowe ronda zrobiłem, bo tutaj się robiły ogromne korki, były tutaj za małe te rondka, więc musiałem to zrobić w ten sposób. Tutaj zrobiłem takie tak samo, można powiedzieć. Podłączyłem tutaj jeszcze takie dwie drogi, żeby był dodatkowy wyjazd z tego miejsca. I jeszcze tutaj coś kombinowałem, no tutaj, o, tutaj jeszcze to rondko pozmieniałem. I to rondo zrobiłem jeden fajny taki myczek, że zrobiłem tutaj po prostu dwa wyjazdy i dzięki temu osoby, które sobie jadą stąd i chcą wyjechać z miasta, nie muszą jechać tędy naokoło i korkować, tylko mogą sobie po prostu wyjechać. A osoby, które chcą jechać stąd i od razu sobie skręcić tutaj w tą stronę, wyjadą sobie tędy i mają tutaj łatwy właśnie wyjazd. A osoby, które chcą jechać tutaj czy tutaj, mogą sobie pojechać prosto i tutaj się dopiero dołączyć do ruchu. I na razie to funkcjonuje dobrze. Mam nadzieję, że to się nie zmieni. I co robimy w dzisiejszym odcinku? Jak widzicie, w końcu mamy trochę zapotrzebowania na region przemysłowy. I chcę to sobie tutaj ogarnąć. Jeszcze jedna rzecz mi teraz wpadła. Moglibyśmy tak naprawdę tutaj jeszcze poszerzyć tą strefę o taką jeszcze jedną linię. Więc możemy to dać do przodu tą drogę. Ojojoj. Tutaj jednak trzeba wyrównać teren. Więc szybko to zrobimy. Dobra. Mamy to z głowy i teraz tutaj do przodu linię robimy taką jedną. I teraz takie mniejsze drogi do siatki podłączymy. Ok, i tutaj wyznaczymy sobie strefę handlową. Tylko nie taką, o kurde, nie taką, tylko wysokiego zagęszczenia. Shit.
Więc szybka poprawka musi tutaj nastąpić. I oczywiście sprawdzić, czy to jest woda, jest, wszystko jest. Czy to jest dzielnica zaznaczona? Jest, dobra. No i tak, jeżeli taka jeszcze sprawa, jeżeli odcinek wam się podoba, <laughs> oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, bo powoli się rozwijamy do przodu. Fajnie by było, jak już trafiłeś na ten kanał, żebyś tą subskrypcję zostawił. Mam nadzieję, że się nie zawiedziesz, filmy są no praktycznie co weekend, 2, 3 nawet w tygodniu. Zazwyczaj właśnie to są weekendy, czyli piątek, sobota, niedziela i też poniedziałek, więc w te dni możesz się spodziewać jakichś odcinków. Dodatkowo rusza jeszcze jedna seria, która pojawi się w sobotę i w niedzielę. I prawdopodobnie jeszcze w tygodniu, jeżeli uda mi się pomontować filmy, ale to na razie nie chcę wam spoilerować, będzie to taka bardzo chillowa, mało wymagająca umysłowo seria, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeszcze tak, mamy trochę zapotrzebowania właśnie na ten region mieszkalny, a ja nie mam zbytnio miejsca w ogóle, gdzie ten region mieszkalny jeszcze mogę dać. Czysto teoretycznie moglibyśmy go dać jeszcze gdzieś tutaj, trochę, żeby to zapotrzebowanie nam się nie zrobiło. A, jeszcze zrobiłem tak, pomiędzy odcinkami poprowadziłem tutaj jeszcze metro, ponieważ robiły się trochę korki do naszego zoo, bo jak widzicie, nasze zoo już jest pięciogwiazdkowe, już jest w ogóle zajebiste i w ogóle wow. I tutaj mega dużo ludzi przyjeżdża, jak sobie zobaczycie właśnie w tym miejscu, jest tutaj ich ogrom, a nie wiem czemu ten pan się zatrzymał, halo. Okej. A, bo tu są światła, patrzcie, mi się tu światła zrobiły. A nawet nie wiem kiedy, powiem wam szczerze, to sobie je usuniemy. Tutaj zrobiłem drogę jednokierunkową, żeby można było osoby, które chcą sobie tam wjechać, mogą tylko wjechać tutaj, wyjeżdżają sobie tędy i przez to się korek redukuje. Do tego dodatkowo musiałem tutaj zrobić drogi z pasem autobusowym, ponieważ autobusy zaczęły mi korkować miasto. To właśnie przez nie niestety zaczęły mi się pojawiać korki, musiałem tutaj kombinować. No ale się udało to rozwiązać, więc tak jak widzicie tutaj też musiałem takie dać, żeby te samochody mi się nie wpierdzielały na ten jeden pas, a właśnie to robiły, a teraz działa to już o niebo lepiej, naprawdę o niebo lepiej, więc jestem zadowolony. Jeszcze można jakieś strefy mieszkalne dać, bo potrzebujemy tych mieszkańców, chociaż mamy 55 tysięcy w tym momencie, więc powoli do przodu idziemy, ale jednak potrzebujemy tych mieszkańców jeszcze więcej, ponieważ potrzebujemy tutaj dużo mieszkańców do tej strefy przemysłowej, którą sobie właśnie teraz zaczniemy. Więc pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, jest wyznaczenie strefy przemysłowej. Czyli wchodzimy właśnie sobie w dzielnicę, bierzemy wyznacz obszar przemysłowy i tutaj robimy sobie właśnie ten cały przemysł. Tutaj będzie właśnie przemysł naftowy. Mam nadzieję, że takie miejsce wystarczy, gdzieś dotąd myślę, że dalej, dalej nie ma co iść. Dokładnie w ten sposób i na razie chyba to tyle. Chyba tak, na razie zrobiłem coś takiego. I musimy poprowadzić sobie jakieś drogi, więc ja to szybko sobie zrobię.
No i dobra, mamy tutaj postawione rondo, tylko jak widzę, to rondo tak trochę zaczęło mi się korkować i nie wiem czemu w zasadzie. Tutaj ci się zatrzymują cały czas, więc o, musimy zrobić coś takiego, o właśnie w ten sposób. Tutaj już sobie poustawiałem te wszystkie skrzyżowania. Wyszło to na razie w ten sposób, zobaczymy, jak to dalej, dalej się rozwinie. Przede wszystkim musimy tutaj sobie postawić właśnie jakieś drogi, tylko są takie przemysłowe, żeby to ładnie wyglądało. Czyli zrobimy coś takiego. I tutaj cały czas do siatki sobie po prostu zrobimy. Chociaż nie, bo to troszeczkę inaczej te budynki unikatowe wyglądają. Znaczy te budynki tego wydobywcze ropy naftowej. Ale jedna rzecz, musimy tutaj sobie zrobić przede wszystkim dworzec kolejowy. Czyli musimy wyrównać sobie tutaj teren i zrobimy go do chyba... Oj, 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 w sumie to zrąbałem, patrzcie, jak to idzie tutaj w dół. Chociaż to może nie być jakiś wielki problem, nie? Może nie, tutaj jedynie sobie musimy to... Chociaż do tej kratki sobie musimy to zrobić, żeby tutaj był ten dworzec kolejowy. Czyli zrobimy coś takiego. A teraz zrobimy tutaj sobie taki łagodny spadzik. Dobra, więc rozwalamy tutaj sobie na razie tą trakcję kolejową. Musimy tutaj sobie dać jakąś drogę, tak na szybko. No, może być gdzieś tutaj. Stawiamy sobie właśnie dworzec towarowy. Damy go, a wiecie co? Zrobimy to trochę inaczej, czyli tą drogę sobie rozwalimy i damy ją troszeczkę dalej. Myślę, że gdzieś tutaj będzie ok. Teraz postawimy sobie ten dworzec. Następnie podłączymy sobie tak jak było tą trakcję kolejową. A teraz zrobimy sobie podłączenie do tego. Tylko musimy tutaj podwyższyć sobie teren, move item, żeby to nie wyglądało tak, jak wygląda w tym momencie. I zrobimy sobie coś takiego. I sobie przesuniemy może trochę to. Jak te pociągi zmieszczą się tu? Może się zmieszczą, co? Oby tak było. To też troszkę do góry. Dobra, powinno być git. I teraz tak. Pociągi, które sobie przejeżdżają tędy, będą mogły sobie wjechać tu. Tylko teraz, czy one będą mogły zawrócić? No niekoniecznie, nie? Czyli fajnie by było na przykład zrobić stąd jeszcze taki wyjazd, żeby one mogły sobie tędy zawrócić i będzie wtedy w porządku. I z tej strony zrobić coś takiego samego. Tylko ładnie to jakoś połączyć, żeby to działało. Okej. Więc to teoretycznie to powinno działać, bo się tory poustawiały. Więc mam nadzieję, że to będzie działać. I teraz musimy to oczywiście sobie podłączyć. Tylko że ja chcę, żeby to była droga jednokierunkowa, bo jest taki jeden fajny patent na takie rzeczy. Droga przemysłowa, o to mi chodziło. Jednokierunkowa droga przemysłowa, robimy coś takiego. Troszeczkę to sobie wydłużymy. I teraz tak, tutaj robimy wyjazd, a tutaj sobie zrobimy wjazd.
Tylko wjazd będzie dość nietypowy, bo wjazd będzie wyglądał właśnie w ten sposób. To jest taki stary bardzo sposób jeszcze, żeby tam się nie korkowało. Pamiętam, że jak zacząłem grać w Cities Skylines, to bez modów robiło się coś takiego, żeby te korki się nie robiły podczas właśnie tego oddawania towarów do naszego dworca kolejowego. Więc tak to powinno wyglądać, mam nadzieję, że to działać będzie. I teraz zostało nam jeszcze tylko zrobienie tutaj siatki. Albo wiecie co, nawet nie, od razu chyba sobie postawimy ten przemysł. Czyli wchodzimy w zakładkę przemysł, tutaj wchodzimy oczywiście w przemysł nastawiony na ropę, przemysł naftowy, niech tak będzie. I musimy postawić sobie tutaj główny budynek taki, czyli on jest dość spory, jego damy tutaj przy głównej drodze, więc on wygląda w ten sposób, no taki średni, ale niech będzie. I oczywiście musimy dalej postawić kolejne, czyli tak, baraki dla pracowników, one się na pewno przydadzą i damy sobie takie ze dwa. To się nam połączyło, czy to jest... Ojojoj, trochę źle. O jedną kratkę w tę stronę. Takie dwa baraki powinny wystarczyć. Jak widzicie, mamy bardzo dużo pieniędzy, więc na razie tym nie przejmuję. Warsztat naprawczy, na pewno taki jeden się gdzieś przyda. On podwyższa nam... Jedynie co te budynki robią, to podwyższają nam wydajność magazynowania i chyba to tyle. I teraz te szyby naftowe. I będziemy od razu chyba inwestować w takie duże platformy wiertnicze. Mamy morską platformę, tu mamy już zakłady, które przetwórcze, więc na razie się tym nie będziemy bawić. Ale postawimy sobie te duże tutaj przepompownie. I ja bym taką jedną dał na przykład od razu tutaj przy wjeździe. Czyli tutaj z tyłu takie dwie bym postawił. I teraz zajmiemy się już właśnie tymi platformami wiertniczymi. Tutaj mamy szyby naftowe, a tu mamy właśnie te platformy. I jak one działają? Tu mamy ilość 9600 jednostek, a tutaj mamy 8000. No czyli to jest stosunkowo lepsze, ale to oczywiście droższe. To jest 20 tysięcy, to jest 16 tysięcy, to jest 12 tysięcy. Liczba ciężarówek 5, tu jest 8, a tutaj też jest 8. Dobra, ogólnie jeszcze taka jedna sprawa mi przyszła na myśl, ponieważ nie wiem ile tutaj tej ropy jest, więc ja chyba mam włączone w opcjach, a to sobie sprawdzę poza odcinkiem, żeby mi się właśnie te zasoby, żebym miał nieograniczone zasoby w tym mieście. Polecam też sobie zrobić, bo jak one się skończą, to musicie całą tą rozwalać, cały przemysł i to się w ogóle nie opłaca. Jest to takie moim zdaniem trochę głupkowate, nie korzystać z tej opcji. Przyjemniej się wtedy gra, zdecydowanie. Tyle wam mogę powiedzieć. Więc dobra, lecimy dalej i dajemy sobie te szyby naftowe. Tak, tylko one mają taki, jak widzicie, obszar działania i nie wiem, czy dawanie jednej przy drugiej to jest w ogóle dobry pomysł. I możliwe, że po prostu to sobie jakoś tutaj poprzesuwamy trochę, żeby one nie wchodziły na siebie. Nie wiem, czy to coś w ogóle zmienia, ale możecie mi napisać w komentarzu, bo szczerze powiem wam, że nie wiem. A, wiem, czym one się różnią. Ta ma na przykład dużo większe zanieczyszczenie, tam o 10, to ma zanieczyszczenie 50, to ma zanieczyszczenie 60, więc możliwe, że tym się to różni. Bo tutaj mamy ropę naftową i tu też mamy ropę, więc tak naprawdę to chyba nie ma różnicy jakiejś dużej. Ale postawimy sobie trzy takie i po drugiej stronie damy sobie te.
Jedna tu, druga tu i jeszcze jedna tutaj. Mam nadzieję, że na razie tyle to starczy, jak coś to będę dokładał. Ale przydałyby się oczywiście nam jeszcze te fabryki. Więc zakład petrochemiczny postawimy sobie jeden. Albo w sumie nawet dwa. Rafineria odpadów... Jak to się nazywa? Rafineria oleju odpadowego, niech będzie. Postawimy sobie też ze dwie od razu. <laughs> Co się będziemy? Zakład krakingu nafty. Okej, produkowany jest na towar specjalny przemysłu naftowemu. Tworzywo sztuczne, okej, więc to też możemy sobie dać. I tutaj jeszcze mamy zakład krakingu, to jest to, co dałem przed chwilą i to jest chyba tyle, tak? Więcej nie mamy, z tego co widzę. Tutaj mamy magazyn jeszcze jeden, więc to też możemy sobie dać, bo to są magazyny właśnie z tych przez przetwórstwa już ropy naftowej. No i czysto teoretycznie możemy sobie powstawiać jeszcze te, możemy dać tutaj jeden taki i po tej stronie jeszcze jeden taki odwiert. Jeżeli chodzi o prąd, to on powinien chyba tutaj być. Jeżeli chodzi o wodę, to nie ma wody oczywiście, więc musimy podłączyć wodę. Jak sobie zobaczycie, w ogóle mam problem ze ściekami, więc szybko musimy temu zaradzić i postawić sobie nową ekologiczną oczyszczalnię ścieków. Już kolejna w tym miejscu, ale sobie oczywiście ją postawimy. Okej. I z tego co widzę, mamy też mało tutaj, mało wody zaczyna nam się tutaj zbierać. Jak te ścieki? Okej, ścieki są w porządku, ale ta woda. Mamy tutaj taką jedną wielką tą pompę. Postawienie drugiej obok siebie to jest bardzo zły pomysł moim zdaniem, bo ona wyście całą wodę, bo tak jak zobaczycie, to ogromne ilości wody pompuje właśnie ta elektrownia. Tutaj musimy podłączyć oczywiście prąd. No i teraz patrząc na wodę i ścieki, na razie jest wszystko w porządku. Wróćmy do naszego przemysłu. Jak to teraz wygląda? No jak widzicie, to mamy za mało surowców oczywiście, bo jeszcze nikt tutaj nie produkuje tego. Okej, bardzo biednie to wygląda, więc prawdopodobnie można chyba postawić tego więcej i tak też zrobimy. I zrobimy coś takiego i po drugiej stronie też jeszcze damy ze dwie takie. Albo nawet cztery. <laughs> Niech będą cztery. Niech oni tego produkują bardzo dużo. Potem się tego podostawia jeszcze. Mam nadzieję, że teraz nam ten przemysł spadnie i tutaj dużo pracowników zostanie zatrudnionych. Można czysto teoretycznie jeszcze trochę tych baraków tutaj podawać, więc możemy tak zrobić. Więc tutaj baraki dla pracowników i możemy dać tutaj w sumie takie... No jeszcze dwa z tego co widzę, bo trzeciego już tutaj niestety nie zmieścimy. Ale tam się zrobiły światła, których nie chcemy, więc sobie je od razu wyrzucimy. No i dobra, tak naprawdę przemysł jest skończony. Na razie jeszcze nic nie produkujemy oczywiście. Pracownicy są na razie zatrudniani. Okej, już się coś tam zaczęło produkować, więc spoko. Ciężarówki zaczęły jeździć, już tutaj gromadzą właśnie naszą ropę, więc spoko. No, więc mam nadzieję, że to będzie fajnie funkcjonowało. Trochę tego daliśmy, nie wiem, czy to jest aż nawet za mało, ale zobaczymy. Nie wiem, czemu nam nie spada w tym momencie tutaj zapotrzebowanie na przemysł. Powinno to przynajmniej spaść, tak się mi się przynajmniej wydaje. No, ale przemysł naftowy wygląda w ten sposób. Jak widzicie tutaj, Jezus, minus 15 tysięcy w tym momencie. Ogromne wydatki. Ale mam nadzieję, że to się szybko zwróci. Zaczęliśmy produkować plastik, zaczęliśmy produkować naftę.
Jak widzicie tutaj beczki, no 887 beczek na razie produkujemy, więc jeszcze nie tyle, ile bym na pewno chciał. Jeszcze nic nie sprzedaliśmy, dlatego te zyski są takie małe. Ale to się powinno jakoś szybko zmienić. No, tak jak wam mówiłem, tutaj się robią ogromne korki zawsze przez takie coś. Więc mam nadzieję, że dzięki temu troszeczkę je zredukujemy. No ale boję się, że tu się będą mogły robić korki. Nawet nie wiem, czy nie usunąć jakiejś innej z tych dróg, bo teraz... No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Ja tutaj sobie chwilę poczekam, zobaczymy, jak ten nasz tutaj przemysł się rozwinie i czy zaczną nam więcej tutaj tych... Zaczną tutaj więcej przybywać tych beczek. Mam taką nadzieję. Jak widzicie, tutaj mamy produkty własne, mamy... A, okej, nie mamy, my importujemy jeszcze te beczki. Więc dobrze by było chyba powiększyć nawet ilość tych rafinerii, więc sobie kilka ich tutaj jeszcze możemy podostawiać. Mam nadzieję, że to teraz szybciej nam się zacznie wszystko generować. Tutaj prawie cały magazyn już mamy beczkami zapełniony. Tutaj drugi prawie też, a te magazyny też prawie mamy zapchane. No to widzicie, to teraz rzeczywiście dużo produkujemy tych beczek. Teraz można nawet tak naprawdę powiększyć jeszcze te magazyny. Czyli możemy tutaj dać jeszcze jeden taki magazyn. I na przykład po drugiej stronie jeszcze jeden. Okej, na chwilę to postałem, już mamy... O i właśnie, zaczęliśmy już generować zyski. Jak widzicie, 5000 obecnie wygenerowaliśmy, więc w sumie spoko. Fajnie. Mamy właśnie, jak widzicie, tutaj produkcja własna, mamy 100% produkcji własnej, więc nie importujemy nic. Więc spoko, tak naprawdę dzięki temu możemy teraz zrobić więcej tych zakładów przemysłowych. I możemy tak zrobić, czyli możemy postawić taki kolejny ten duży zakład. I możemy dać te zakłady, które produkują nam plastik, bo z tego co widziałem, to ten produkuje co? To produkuje nam w tym momencie... A, to produkuje nam plastik, czyli to drugie by nam się przydało. Czyli to były nie te... A, to było to, rafineria oleju, okej, dobra, więc tym się zajmiemy. I mamy rafineria oleju. I damy sobie takie dwie kolejne po drugiej stronie, mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku, bo jak widzicie, tych mamy bardzo dużo magazynowania, ogromne ilości tego. I zarabiamy na imporcie też całkiem dużo pieniędzy. Może na plastiku w tym momencie nic, bo jeszcze nic nie sprzedaliśmy, ale jeżeli chodzi tutaj o same beczki, to mamy już kupę pieniędzy, nie? Pracownicy rosną, ale tutaj zapotrzebowanie na przemysł nam się niestety nie zmalał, więc nie wiem do końca, o co w tym chodzi. Może troszeczkę zmalał? Nie wiem, możecie mi napisać, czy to w ogóle działa na nasze zapotrzebowanie, czy musimy tutaj dać kilka budynków w ogóle nastawionych na przemysł, bo jestem tego bardzo ciekawy. No dobra, chwilę poczekałem, jak widzicie, mamy w tym momencie 14 tysięcy zarobku na tej ropie. Nasze dochody w ogóle skoczyły do ilu? 35 tysięcy w tym momencie. Przed chwilą było ponad 40 tysięcy.
Więc no, robi to robotę, powiem wam szczerze, że robi to robotę. Tylko teraz nie wiem, czym się będziemy zajmować, bo chętnie zrobiłbym już od razu tutaj ten przemysł rolny i możliwe, że właśnie to zrobimy. Ale to sobie zrobimy już chyba szybko w timelapsie. Jeżeli chcecie zobaczyć tak do końca, jak to robiłem, to chyba robiłem to w poprzednim sezonie. Ale to dokładnie będzie wyglądało na takiej zasadzie, co tutaj ten przemysł, więc ja to sobie szybko zrobię i się widzimy za chwilę. No dobra, tak naprawdę mamy chyba wszystko postawione. Możemy tutaj jeszcze troszeczkę rzeczy pododawać, na przykład jak takie małe sady, albo małe pola uprawne, bo jak widzicie, troszeczkę miejsca tutaj zostało. Albo nawet na takie średnie. Nie, na średnie nie, ale na takie małe pola uprawne jeszcze tutaj miejsce się znajdzie, więc możemy dać sobie tutaj jedno, tutaj drugie. I na przykład na mały sad, chyba nie, tutaj już miejsca nie ma. Tutaj też tego nie chcę pchać na siłę. I teraz tak, żeby produkować tutaj właśnie taką mąkę, potrzebujemy pszenicy, więc tutaj mamy jedną pszenicę, mamy drugą pszenicę. Ale tutaj możemy już na przykład sobie zmienić na przykład na kukurydzę, zrobimy jedno pole kukurydziane. Tutaj zrobimy jedno pole na przykład bawełniane i tutaj zrobimy jedno pole na przykład z ziemniakami albo szklarnią, niech będzie szklarnia. A tutaj zrobimy tak samo pszenicę, jeszcze tutaj i tutaj, czyli tu pszenica, a tutaj ziemniaki, w sumie ziemniaków nie mamy nigdzie, więc takie niech będzie takie jedno małe pole z ziemniakami. Tutaj tak, dajemy sobie oczywiście krowy, krowy, następnie krowy, a tutaj sobie damy, a niech będą świnie do rzeźni. I tak to sobie właśnie zrobimy. Postawiłem tutaj kilka tych silosów, mamy tutaj oczywiście jakąś dużą szklarnię owocową. I teraz tak, jeżeli chodzi o tę szklarnię, to tutaj co możemy dać? O, mamy tutaj sprawozdanie, spoko, ale tak, możemy dać na przykład tutaj sobie, a to jest szklarnia. Damy sobie, nie, damy tutaj, albo dobra, niech taka jedna szklarnia zostanie, ale tu damy sobie jabłka, tutaj damy sobie tą szklarnię i tutaj są, a, sadów tylko mamy te dwa sady. To przydałoby się jakoś więcej trochę tych sadów, ale to mówię, to bardzo dużo miejsca zajmuje, na razie niech zostanie tak jak jest. Na razie nie będę jakoś bardzo w to ingerował, niech zostanie tak jak tutaj to jest, zobaczymy jak to będzie w ogóle dalej funkcjonowało. Ale musimy sobie zrobić tutaj kolejny dworzec, czyli tak samo jak tamten, robimy tutaj to samo. Więc znowu chwila timelapsu i się widzimy za chwilę.
No dobra, drugi dworzec jest tutaj na szybko zrobiony. Mam nadzieję, że to teraz tutaj będzie wszystko funkcjonowało i działało. Tutaj te towarowe pociągi mogą sobie od razu zjechać i tutaj sobie wyjechać, więc z tym nie będzie jakiegoś większego problemu. Zobaczymy, jak tutaj to działa tak dokładnie. Nie? Te pociągi mogą sobie jechać stąd i sobie wjeżdżają tu. A, i się teraz korkują, bo ten oczywiście debil wjechali z dwóch stron i się zablokowali. No ale mam nadzieję, że to nie będzie aż taki wielki problem, jak coś to się będziemy tym bawić później. Sprawdzimy sobie od razu tutaj naszą naftę, czy tam ropę. 27 tysięcy, o panie. Ej, kozak! Ogromne dochody to ma. Samego plastiku tutaj 13 tysięcy, tutaj z nafty 13 tysięcy. Naprawdę jest dobrze. Magazynowanych beczek też mamy ogrom, prawie, prawie maksa w magazynach, z tego co widzę. No więc funkcjonuje to naprawdę dobrze, naprawdę, naprawdę dobrze. 23 tysiące, kurde, grubo. Jestem ciekaw teraz, jak to będzie funkcjonowało. Dlatego poczekamy chwilę i wam powiem oczywiście, co się z tym stało i jak to wygląda. No dobra, powiem wam szczerze, że tutaj trochę zrąbałem z tym, ponieważ przeniesiemy sobie te silosy. Na przykład gdzieś tutaj, ponieważ zaczynamy się tutaj robić przez to korek i mi się to bardzo nie podoba, ponieważ to rondo tutaj główne, ono musi mieć tutaj bardzo dobry przejazd, więc damy sobie tutaj to wszystko tu, żeby to jakoś za bardzo, aż tak bardzo nie korkowało. Jak widzicie, tutaj na tym rondzie się zatrzymują wszystkie te pojazdy, one nie powinny się tutaj zatrzymywać, broń Boże. Tutaj już lepiej, tutaj jak się zatrzymują gdzieś tu, to już jest lepiej, bo tutaj jest troszeczkę miejsca, żeby one mogły się rozładować, no a tutaj jednak na tym rondzie nie chcę, żeby te korki były. Ogólnie jeszcze jedna sprawa, z tego co widzę, będziemy potrzebować chyba więcej plonów, czyli więcej właśnie pól uprawnych i to zdecydowanie więcej, więc nie wiem, czy po prostu na drugą stronę nie puścić jeszcze jednej takiej drogi i rozszerzyć tego naszego przemysłu. Ale może na razie się tym nie będziemy zajmować, zobaczymy. Jak widzicie, na razie mamy ogromne straty, ale plony zaczęły się produkować. Import mam właśnie, mam ogromny import, więc chyba trzeba to zrobić, więc się widzimy za chwilkę. Ale w sumie nie za chwilkę, już to od razu sobie zrobimy na szybko, czyli tak. Bierzemy te pole uprawne, tyle, bo musimy tutaj przedłużyć tą naszą strefę przemysłową jeszcze dalej. Gdzieś dotąd. I teraz właśnie musimy tutaj sobie dać te pole uprawne, czyli lecimy tutaj z jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, siódmym, ósmym. Ten jest brzydko postawiony strasznie. Tylko tak, tutaj musimy oczywiście dać sobie wodę. Dobra, na razie chyba tyle starczy i teraz musimy tutaj sobie oczywiście dać, co tutaj będzie. Na pewno damy sobie tutaj jedną kukurydzę, albo nawet dwie kukurydze. Damy tutaj sobie ziemniaki.
Damy sobie oczywiście tutaj najbardziej ta pszenica. Czyli pszenica idzie tu i tu. Zrobimy sobie jedną bawełnę i niech te zostaną. I dalej zrobimy sobie już sady. Czyli duży sad. Jeden. I tutaj drugi. I tu sobie zmienimy na... Ja niech będą gruszki. I niech będą pomarańcze. No i na razie tak to wygląda. Jeszcze oczywiście tu musimy dać sobie szybko jakiś prąd. I powinno być teraz w porządku. Korki się tutaj rozładowały, to tylko na początku tak było, teraz powinno być już zdecydowanie lepiej. Równie dobrze możemy tutaj takie małe estakady sobie dać i chyba tak sobie oczywiście zrobię, czyli puścimy sobie stąd taką małą estakadę. A, tylko ono jest tak trochę, trochę słabo zrobione, musimy sobie tak jakoś dziwnie zakręcić tym. Oj, zrobimy coś takiego i to sobie podłączymy tutaj. A niech będzie. Taka prowizoryczna na szybko, niech zostanie. I teraz jeszcze stąd. A, tylko stąd nie puścimy. Dobra, niech zostanie tak jak jest. Na razie niech zostanie tak jak jest, żeby tu była jakakolwiek estakadka, żeby oni mogli tutaj właśnie do tego młyna dojechać, i do na przykład tych silosów i tego wszystkiego. Przez to teoretycznie możemy tutaj też dać te silosy i chyba tak też zrobimy. Ale to nie w dzisiejszym odcinku. Zaczęliśmy zarabiać. Zaczęliśmy zarabiać już w końcu, więc fajnie. Już mi się to podoba. Jak widzicie, zarobki mamy 43 tysiące, ogromne są. Tutaj 32 tysiące na ropie. Naprawdę dobrze to działa i jestem bardzo do tego zadowolony. Nie wygląda to jakoś bardzo ładnie, ale działa i to jest najważniejsze. Mamy ogromne dochody, przemysł zaspokojony. Teraz będziemy musieli tylko już rozwijać jakieś nowe osiedla, na przykład tutaj jedno stworzyć, a najbardziej to bym chciał już zacząć tworzyć osiedle jakieś w tym miejscu. Ale to w następnych odcinkach Cities Skylines. Więc bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostaniecie ze mną na tym kanale na dłużej, zostawiając subskrypcję, dacie lajka pod filmem. Sorry, walnąłem w mikrofon. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Dzięki wielkie jeszcze raz i siema!